Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie, Marcin z tej strony. Słuchajcie, jadę znowu dzisiaj do Rydzewa, tym razem całkowicie samotnie, bez mojego przyjaciela nawet Borysa. Dzisiaj jest godzina 18:30, jadę późno, słuchajcie, jest 33 stopnie, 18:30, 33 stopnie, dlatego nie pojechałem wcześniej, bo przecież to jakaś masakra, potwornie duszno, dobrze, że klima w samochodzie jest, bo bym zwariował chyba normalnie jechać samochodem bez klimy. Także jadę sobie dzisiaj, późno się będę rozbijał, samotny, taki samotny wypad. O, nawigację trzeba tutaj, znaczy Janosika. Tu mam jedną nawigację do celu, która nie prowadzi, a tu mam Janosik, który ostrzega mnie przed radarami. A chcę dzisiaj popędzić trochę, oczywiście zgodnie z przepisami. Dobra, by nie przedłużać, bo już jest późno. Byłem na małych zakupkach, no małych, wydałem ponad 140 zł, no ale dobra, resztę pogadam wam. Jeżeli coś będzie fajnego w trasie, to się włączę.
Połączenie GPS zostało zerwane.
Połączenie z GPS-em zostało zerwane. Co za bzdura, przecież widzę, że masz. Dobra, mniejsza o to, jadę. No i dojechałem już, zobaczcie, słuchajcie. 7,4 mi spalił. Dobra, ale nie o tym chciałem. Dojechałem, patrzcie na moje miejsce, a tu jakiś kamper stoi. Ciekawa sprawa. No mniejsza o to, może sobie kupili, tu postawili właściciele. A ja jadę na swoją miejscówkę. Słuchajcie, jest 28 stopni, godzina 20:16. Słuchajcie, jestem tak głodny, że ja chyba najpierw sobie zrobię grilla, później będę rozbijał namiot, bo na razie mi się nie chce nic robić. A dupsko mnie tak boli, ta kość ogonowa, słuchajcie, jest normalnie masakryczna. No gdzie jedziesz, kurde? Masakra. Stop, machina. 7,4 mi spalił, 20:18, czyli jechałem. Wyjechałem o 18:30, czyli godzinę 48, ale kurde, strasznie długo w Szczecin jechałem, także... A prułem jak głupi teraz. <laughs> Dobra, wyłączam machinę, bo to szkoda. Słuchajcie, 28 stopni, to zapomniałem klimę wyłączyć wcześniej, bo zawsze klimę wyłączam, żeby wiecie, temperatura się jakoś tam wyrównała. Żal mi psa było dzisiaj, bo wychodziłem. On zawsze widzi, jak wychodzę z bagażami, znaczy się wiecie, no to wszystko, co mam, poduszki, bagaże, już tam piszczy skomle, bo on zawsze ze mną jeździ. No a teraz no nie mogłem go zabrać, ze względu na to, że widzicie, co tam jest. Tak, rowerek. Rowerek i bike z przednim napędem. Bateryjkę sobie wziąłem, bo zamierzam tu po okolicy sobie pojeździć. No i bidula, kurde, nie zabrałem go, bo no nie było miejsca. Zobaczcie, napchany jak bakłażan. Mógłbym co prawda przyczepę wziąć, no ale kurde, ciągnąć przyczepę, musiałbym wszystko z niej wywalić. Tam jest, nie no, za dużo roboty. Zresztą za tydzień przyjeżdżamy, także spoko luz, dobra.
Komin to jest najlepsza rzecz do rozpalania grilla, powiem wam. Odkąd go używam, już trochę zdezelowany, bo zardzewiał. Nie, zajebista rzecz. Zobaczcie, jak sobie zrobiłem palenisko. <laughs> To są nogi z mojego drugiego grilla, który gdzieś tam leży, ale elementy zostały w busie w domu, więc nie mogę złożyć tego wiszącego grilla dyndającego. Ale mam jednorazowy, zawsze zabieram drugi też. I no i te nogi od tamtego grilla służą mi jako statyw do lampy i wtedy mam jasno. Zobaczcie, jak w dzień. A i tak wygląda moje obozowisko tym razem. No teraz udało mi się prosto rozbić. Wzmocniłem go tu sznurkami tu i tu. I z tamtej strony tutaj jest coś krzywo, będę musiał poprawić zaraz. A nie, bo odpiął się. I tam, z tego względu, że ma być deszcz, może być burza, coś tam zapowiadali, więc lepiej być dmuchać na zimno. Kurde, jak świeci. Zobaczcie, jaki mam wypas, żeby nie było. Pomidorki, ogóreczki, karkóweczka i wytrawne winko. Proszę cię bardzo, tego typu Chateau Gion Barrial czy Bordeaux, nie wiem jak to się czyta. 2019. Wytrawna, bo takie lubię. A co, na wypasie. To jest mój stoliczek, a to jest mój griliczek. I jak tam się już robisz? No, jeszcze trochę i wrzucamy na ruszt. A papirus trzeba wyciągnąć. Widelec jakiś mam. Czy nie wziąłem? Wziąłem metalowy widelec. Kupiliśmy sobie fajne widelce z Ikei, słuchajcie, są bardzo twarde, wytrzymałe, jakby ktoś chciał. I tym oto akcentem rozpoczynam swój samotny biwak dwudniowy. Przyjechałem dość nietypowo wieczorem, no bo widzieliście, co tam było. Także zaczynamy to. Wcześniej już sobie otworzyłem. Oczywiście ja nie na korkociągu, więc poszedł w ruch śrubokręt oraz śruba. Karkóweczka pięknie już się robi. Czas chyba to jeść już, co nie? Ta jest grubsza, mógłbym jeszcze ją troszeczkę podrzucić. Spróbujemy to. I to jest dobre żarcie. Patrzcie, kto mnie odwiedził. O, kotek. Kić, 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 kić. Jedz sobie. I tak wygląda moja loża wipowska. Jutro ma lać. Bardzo mocno ma lać, więc jestem ciekaw tego. Powiem wam, że jest bardzo gorąco, nie wiem, chyba z 28 stopni jest. Masakra totalna, a w namiocie jeszcze masakrycznie gorąco. Tym razem wziąłem sobie taki, no jak widzicie, nie poduszkę, tylko taki rogal, ale powiem wam, że od jakiegoś czasu na nim śpię już. To jest bardzo wygodne, kurde, lepsze niż poduszka. Oho. Coś tam lata po zewnętrznej stronie tego materaca, namiotu, ale tutaj się nie dostanie. Nie ma takiej opcji. Dobra, idę spać i widzimy się rano, bo nie ma co na siłę gadać.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Słuchajcie, poranek ujawnił niedoskonałość rozłożenia mojego namiotu wczorajszego. Słuchajcie, zobaczcie. Widzicie? Jak krzywo? Krzywo i co za tym idzie? Jak będzie padał deszcz, to istnieje ryzyko, że naklapie mi tutaj. A to przemoknie chyba, nie? Chociaż może i nie. Nie powinno, ale poprawimy to zaraz, od razu zapamięci. Na razie ma być słoneczko z tego co widzę. No też wychodzi, ale od 10 ma zaczynać padać aż do wieczora. Ciekawe się będzie.
Jezu, jak mnie głowa boli.
Od tego wina wczorajszego. Dawno win nie pijałem, także mój organizm się buntuje. Trzeba zrobić kaweusza. Cyk. A tutaj zobaczcie, odświeżam swoją pierwszą z lepszych kamer, którą miałem. O ta 4K. I 4K to się nazywa. Na gimbalu oczywiście. Teraz sobie upgrade firmware'u, bo GoPro, którą teraz używam, to jest taka moja główna kamera, ponieważ ona nagrywa jednak najlepiej. A ta będzie po prostu do ujęć statycznych, że tak powiem, delikatnych przejść bez głosu. Ona też nagrywa dobrze, nawet bardzo dobrze bym powiedział. Jest responsywna, jest no lepiej po prostu działa responsywność niż GoPro, ale no GoPro po prostu ma swoją stabilizację, co tą budowaną, że nie trzeba gimbala, to ona jest po prostu, no jest super, mi się podoba bardzo. Zmniejsza to wagę całego sprzętu. Używając takich gimbali, to nie wiem, no mikrofony są tak czułe, że wyłapują ruchy tych silników i na filmie słychać takie buczenie. To strasznie wkurzało i dlatego zrezygnowałem z tego. On jest fajny, zobaczcie, no bo każdy ruch kamery, znaczy tego, widzicie? Czy obrót, on to robi delikatnie, nie? A, na przykład przez telefon sobie można, tylko trzeba odwrócić <clears throat> troszeczkę ten joystick w drugą stronę. Ale o, można w górę, dół, widzicie? O, może tak pokażę. Fajna, ciekawa zabawka, że tak powiem. Słuchajcie, powoli przygotowuję się Do burzy, bo coś czuję, że nadchodzi Armagedon jakiś. Pogoda się psuje, no niby od 10 ma lać. Jakaś tam burza niby jest. Wydawało mi się, że grzmi, ale to super, ja tam lubię takie klimaty. Więc już się przygotowałem. Laptopik już jest w namiocie, w razie W. Słuchajcie, nawet wziąłem agregat, jakby mi tam padło, żebym sobie mógł podładować. W ogóle zobaczcie, jak mam napakowany samochód. I tak będziemy jeździć rowerkiem jeszcze. Słuchajcie, w nocy było bardzo gorąco. 22 stopnie o 6 rano. No kurde, po co nam jechać z jakichś ciepłych krajów, jak w Polsce jest tak fajnie. No, a namiot poprawiłem, bo słuchajcie, tutaj o ten dzyndzel się odczepił, znaczy odczepił. Wczoraj w nocy jak zakładałem i się po prostu zaczynałem od tego. Szedłem dookoła później no i się po prostu odczepił. Jak tu zaczepiłem, tam zacząłem naciągać, się odczepił, no i nie zauważyłem w nocy. Całe szczęście, że teraz to zrobiłem, bo w razie ulewy byłaby po prostu masakrą. Plan mam taki, znaczy miałem taki, no i mam, że dzisiaj miałem jechać rowerkiem właśnie po okolicznych tutaj zakątkach, że tak powiem, i sobie popatrzeć, co tam jest fajnego, ciekawego. Jest tutaj taka bardzo ciekawa wyspa Świętych Koni i chciałbym się tam udać, ale o tym opowiem wam na miejscu. Bardzo ciekawa historia. No ale nie wiem, czy dzisiaj mi to chyba nie wyjdzie raczej, ze względu na pogodę. Ale jutro już ma być ładnie, także jutro z samego rana wskoczymy sobie na rowerro i pojedziemy. Druga sprawa, znalazłem fajną taką aplikację o nazwie Randonautica. To jest taka no bardzo ciekawa, specyficzna aplikacja, gra powiedzmy, <laughs> o której opowiem wam szerzej, jak będę robił o niej materiał. Generalnie w wielkim skrócie, ona losuje jakieś miejsce w pobliżu nas i trzeba tam dojść i tam ponoć jest coś ciekawego. Nie wiem, <laughs> ile w tym prawdy, pewnie zero, ale sprawdzimy to. Także oglądajcie następne odcinki, bo na pewno tak będzie. Inaczej ja lubię takie rzeczy. Jak słyszycie, moja pierdźwiągwa już sobie chodzi. Słuchajcie, rozpadało się jak cholera. Agregat chodzi z tego względu, że polazłem do namiotu. Mówię, obejrzę coś na lapku. Czekajcie, schowam się do samochodu, bo to pada jednak. Tu będzie znacznie ciszej i lepiej. Słuchajcie, schowałem się do namiotu, wziąłem sobie laptopa.
A to dupa.
Okazało się, że dzieciaki coś tam powłączały, zaczęły go coś tam przeszukiwać i baterii zostało mi 17%. No mówię, ja pierdzielę. Całe szczęście, że wziąłem agregat, <laughs> dlatego sobie tam pierdzi teraz. Chwila, moment, godzinę czasu niecałą i naładuję całego lapka. Tak szybko ładuje ta ładowarka. O Jezu, jak mnie czacha boli, kurde, cały dzień mnie czacha boli. To chyba nie jest efekt kaca po wczorajszym winie, tylko raczej pogoda też, tak sądzę.
No pada i pada, ale wiecie co odkryłem? No pada dłuższy czas, a tam pod drzewkami widzicie stoi krzesło i tam jest sucho. Choinki te kurde tutaj to taki naturalny. Dobra, muszę chyba coś zjeść, muszę coś wykombinować. Nie wiem na co mam ochotę, na nic nie mam ochoty. Jestem głodny, a nie mam na nic ochoty, wiecie? No kurde, gdyby nie ten deszcz, to już bym gdzieś na rowerku pojechał. Patrzcie, dookoła pada, a ja tu mam naturalny parasol, prawie w ogóle nie kapie. Zobaczcie, telefon leży dłuższego czasu, jakiś szczątkowa kropelka. Tak to można siedzieć. A dzisiaj na obiad Marcinek serwuje własnej roboty zupę ogórkową. Kurwa, niestety trzeba delikatnie pomóc, bo się zasało. Pyszna zupka z koperkiem. Niestety mam tylko plastikową łyżkę. Ubóstwiam zupy pod każdą postacią. Buraczkowe, kalafiorowe, ogórkowe, krupniczek. No, uwielbiam. Kiedyś nie lubiłem. Kosmosie, bo ja tu będę jadł teraz. Zupka gotowa. Zobaczcie, jaka treściwa. Więc smacznego. Jak jecie, to życzę wam i sobie. Przez ostatnią godzinę w ramach walki z tak zwaną nudą, ile można siedzieć, grillować i sobie pichcić różne rzeczy, i czy nie ma gdzie połazić nawet. Więc wyciągnąłem maszynę z samochodu i trochę ją wyczyściłem, jak pamiętacie w poprzednim filmie. Była zasyfiona dość ostro, także no, postarałem się trochę. Wiecie, to ja to lubię tak dłubać <laughs> przy tym pieścić. Dużo pytacie mnie o ten mocowanie na kierownicę do roweru, do telefonu. Tu mam taki troszeczkę tańszy, to się nie opłaca. Z plastiku to jest po prostu, no, trzyma, ale ja też nie polecam. Lepiej zainwestować trochę więcej w aluminiową trzymaczkę. Jest to 100 razy lepsza. Niedawno tak wiało, że ja pierdzielę, że aż zmarzłem, założyłem długie spodnie. No bo kurde, ile można. No i temperatura spadła, w tej chwili jest 20 stopni, a na rano ma być 15. Także kolorowo. Nic, idę coś poglądać na YouTubie. Dzień dobiegł prawie końca, a ja idę spać. Znaczy spać. Nie, nie idę spać. Idę, no poglądam to, zobaczcie, mam tutaj lapka. Zaraz zapodam sobie film. Z racji tego, że tu internet jest taki do dupy, że się nie da Netflixa odpalić, to sobie za dnia ściągnąłem dwa fajne filmy. I teraz sobie pooglądam. Jest już chłodniej na dworzu, także i chłodniej w namiocie, fajniej, lepiej, bo wczoraj było masakrycznie gorąco. No na dworzu, powiem wam szczerze, tak siedząc w koszulce i w długich spodniach już jest zimno. Już się tak chłodnawo robi. A w namiocie już tu wszedłem, już od siebie, no też sobą nagrzewam tutaj i po prostu się robi ciepło. Dzisiaj nie działo się nic ciekawego, więc tam też będzie krótko z tego dnia.
Widzimy się jutro. Tymczasem. Kupujesz dużo na Allegro, Aliexpress, w innych sklepach, ogólnie gdzieś w sieci. Chcesz odzyskać część kasy? Da się to zrobić. Da się to zrobić za pomocą LETYSHOPS. LETYSHOPS to system cashbackowy, czyli zwrot kasy za zakupy. Czyli kupujecie coś przykładowo na Allegro i część kasy wraca po zakupach do Was na Wasze konto. W LETYSHOPS macie wybór sklepów naprawdę znanych. Allegro, Aliexpress, RTV, AGD, Lidl, Obi. Rejestracja opiera się na paru klikach. Wystarczy zarejestrować swój adres e-mail, utworzyć hasło lub przez profil Facebooka lub Google. Po rejestracji bardzo ważne jest, abyś sobie zainstalował do Google Chrome lub Opery wtyczkę, która pozwoli Ci na bieżąco śledzić, gdzie możesz uzyskać cashback. Działa to tak, że wtyczka powiadomi Was, że dostępny jest zwrot gotówki na tej witrynie. Po prostu aktywujemy i wyskakuje powiadomienie, zwrot gotówki został aktywowany. I teraz co kupicie, cokolwiek kupicie na Allegro, część pieniążków wraca na Wasze konta. Naprawdę warto, bo przez rok potrafi się zbierać spora suma. Jak działa LETYSHOPS? LETYSHOPS działa w ten sposób, że przekierowuje ruch do danego sklepu. Przypuśćmy tak jak to w tej chwili było na Allegro. Allegro płaci prowizję za przekierowanie ruchu LETYSHOPS, a LETYSHOPS dzieli się tą prowizją właśnie z nami w postaci cashbacku. Wszyscy są zadowoleni. Zapraszam, link do rejestracji znajdziecie w opisie filmu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.